Witajcie, z tej strony Szprytny, a to jest kolejny odcinek FIFA World, drogi do pierwszej ligi. Rozpoczynamy od pierwszego meczu, a ten rozgrywamy z drużyną BPL, mistrzu FCB, naszym rywalem, i to on rozpoczyna. Zaczyna bardzo dobrze, ale nasz golkiper, czyli Wojtek Szczęsny, spisuje się bardzo, bardzo dobrze i na szczęście nasz mecz do przerwy kończy się wynikiem 0-0. W pierwszej połowie działo się naprawdę niewiele, w drugiej to my zdobywamy bramkę na 1-0 w 55 minucie. Na listę strzelców wpisuje się nasz Diego Costa. Mamy kolejną sytuację, ponownie Diego Costa w roli głównej podaje do Cesca Fabregasa, ten uderza, ale strzał zostaje wybroniony przez golkipera drużyny przeciwnej i mecz kończy się na nasze szczęście zwycięstwem 1-0, a my zyskujemy kolejne 3 punkty w lidze, mamy ich już łącznie 6. Powiem wam, że po tak długich przerwach, jakie mam od gry FIFA World, gra mi się naprawdę ciężko. Rywale, nawet tacy, którzy nie mają zgrania, są dla mnie ogromnym wyzwaniem. Musiałbym po prostu grać częściej, no ale to sprawia, że wtedy gram gorzej w Ultimate'a w FIFA 14, także wybieram peceta, wybieram FIFA 14, aniżeli FIFA World. To jest tylko taki dodatek, odpoczynek, można by powiedzieć, od FIFA 14, chociaż FIFA World irytuje mnie jeszcze bardziej aniżeli FIFA 14. Kolejny mecz, Manchester City naszym przeciwnikiem, jeśli chodzi o skład już tak nie do końca. Co działo się w pierwszych 45 minutach, to możecie właśnie zobaczyć. Do przerwy wynik bezbramkowy, swoje okazje miał rywal, miałem również je ja, no ale żaden z nas nie potrafił ich wykorzystać. W drugiej połowie również, no wyłącznie gra polegała na tym, że broniliśmy się, podawaliśmy piłkę w środku boiska, no i nic więcej takiego ciekawego nie działo się. Przeciwnik kolejny raz ma większe statystyki, lepsze ode mnie, większe posiadanie piłki. No tak jak mówiłem, strasznie ciężko gra mi się po przerwie, strasznie ciężko gra mi się na innym sterowaniu. Isco, będziemy go testować i zobaczymy, jak sprawi się w naszym składzie z Ligi Hiszpańskiej. Pamiętajcie, że trafiłem go w paczce, a jeżeli chcecie zobaczyć, kogo jeszcze trafiłem w paczce, no to zapraszam na pack opening z FIFA World. Jest to kilka odcinków wcześniej. No i gramy, gramy. Rywal dosyć wymagający, rozpoczynamy od kilku dobrych akcji, ale te, jak nie golkiper, to obrona rywala potrafi zniwelować. 27 minuta, ponownie Diego Costa, kto nie jak on, on tylko dla nas najwięcej goli zdobywa, łącznie ma ich już około 25 pewnie. No kiedyś włączymy jego statystyki, zobaczymy, jak to wygląda. Kolejna bramka to bramka naszego rywala po główce. Widzę, że zaczynają mnie te główki irytować, tak jak to jest w FIFA 14. No mam nadzieję, że takich sytuacji będzie już mniej. Niestety kolejna akcja przeciwnika, Gomis kilka minut potem zdobywa gola na 2-1 i tak kończy się pierwsze 45 minut tego meczu.
Niewykorzystany karny również w pierwszej połowie przeze mnie. Och, no nie ogarnąłem po prostu jeszcze karnych w tej grze. To był mój pierwszy karny chyba wykonywany w FIFA World. Druga połowa zaczyna się dla nas genialnie. Isco, nasz nowy zawodnik, w swoim debiucie zdobywa gola na 2-2. I czy uda nam się chociaż jeden punkt wyciągnąć z tego spotkania? No wszystko wychodzi na to, że tak. 77 minuta, Vargas dobija rywala na 3-2. Czy zwycięstwo będzie nasze, czy 3 punkty trafią do nas? Niestety nie. 90 minuta, gol przeciwnika. Mi oczywiście siadła. Tym bardziej, że porobił moich obrońców jak dzieci z przedszkola, bądź też po prostu z okręgówki zawodników. No ale dobra, to było w tamtym meczu. Rozgrywamy kolejne spotkanie z rywalem, który ma tych rozegranych bardzo dużo. Zaczynamy, składna akcja naszego zespołu. Tutaj próba zdobycia gola niestety nieudana. Kolejne podejście to rzut rożny. Tutaj Welbeck próbuje swojej szansy, niestety bramkarz genialnie broni. I do przerwy wynik bezbramkowy 0-0. BPL składem tym gra mi się naprawdę opornie ciężko, nie potrafię chyba nimi grać, szczególnie jeśli chodzi o atak. Musiałem Benta z powrotem sprowadzić do składu, bo Lukaku i Welbeck to po prostu słabi zawodnicy, tak mi się przynajmniej nimi gra i Welbecka na pewno z tego składu usunę, będę szukał innego napastnika w miarę możliwości takiego, na którego będzie mnie stać. 77 minuta, druga połowa, Olić wpisuje się na listę strzelców po komicznym zachowaniu mojego obrońcy, nie wiem jak on nie mógł go przepchnąć i wybić mu tej piłki. Na szczęście w tym meczu to nam udaje się w 90 minucie zdobyć gola, który daje nam jeden punkt, a tym samym daje nam utrzymanie w lidze, w której się znajdujemy. Jest to liga piąta. Czy w kolejnych spotkaniach uda nam się awansować? No do tej pory szło nam bardzo dobrze, ale teraz może być inaczej. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał. Do usłyszenia kolejnym razem.